Mecz z początku miał być rozgrywany w formacie 2 razy po 60 minut, jednak w trakcie meczu nad boiskiem przeszła nawałnica, która storpedowała te plany. Ostatecznie obie ekipy zagrały 3 razy po 30 minut, a Austriacy wygrali to spotkanie 3-0 po dwóch bramkach Usora i jednej Pintora. Trzeci gol był kuriozalny, bo po próbie podania przez Filipa Bednarka piłka stanęła w kałuży, a zawodnik Lasku skierował ją do pustej bramki.
Na pewno bardzo ciężkie warunki, jeśli chodzi o grę, lecz my staraliśmy się grać po prostu to, co mieliśmy założone, ale przy naszym stylu gry było to bardzo ciężkie, wręcz momentami nawet niebezpieczne, jeśli chodzi o jakąś kontuzję niepotrzebne. Więc no tak, niestety nie udało się zagrać tych 120 minut. Na pewno bardzo szkoda, bo myślimy, że rywal na pewno dobry, chcący grać w piłkę.
Lechici są na początku przygotowań. Lask kończył właśnie swój obóz w Belek. Na czym skupiał się sztab kolejorza w pierwszych dniach pobytu w Turcji?
To jest też taki okres mocniejszy, który musimy po prostu przepracować. Myślę, że to u nas wygląda dobrze, zrobimy to mądrze, cały czas też monitorujemy nasze zmęczenie, więc na pewno było to odczuwalne, ale jak już wychodzimy na mecz, staramy się o tym nie myśleć i nawet gdy dochodzą sytuacje kryzysowe, staramy się po prostu jakby no nie myśleć o tym, że mamy zmęczone nogi i dawać sobie cały czas, starać się tą świeżość pozyskiwać.
Na pewno jest to dla nich nowe ustawienie i tego gdzieś tam tej gry w obronie uczymy, staramy się przekazać zawodnikom. No i myślę, że skoncentrowaliśmy się na tym etapie. Teraz będą kolejne kroki, mamy mecz, będzie analiza i będziemy mądrzejsi po tej analizie, gdzie co będziemy mogli, jak przygotować następny mikrocykl.
Kolejne mecze towarzyskie Lech rozegra za tydzień. Oba w następny czwartek, a rywalami będą ukraiński Szachtar Donieck i słoweński Maribor.